Cześć, nazywam się Mariusz Siek. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, jak dobrze zarządzać incydentami. Proces zarządzania incydentami jest najbardziej powszechnym czy najczęściej stosowanym procesem ITIL. Właściwie nie znam takiej organizacji, w której ten proces w jakimś stopniu nie byłby wdrożony. Jest oczywiście wiele czynników, które wpływają na to, że ten proces jest tak popularny. Jednym z najważniejszych jest jednak to, że nie ma takiej organizacji, w której nie występują jakieś zdarzenia związane z działaniem usług IT, które nie wymagałyby wsparcia od zespołów, wsparcia od zespołów z IT. Dlatego ten proces jest wdrażany i wykorzystywany. To, że jest tak często wykorzystywany i tak popularny, nie oznacza wcale, że jest procesem łatwym. Wręcz przeciwnie. Moim zdaniem jest to jeden z najtrudniejszych procesów i dobre jego wdrożenie i działanie w naszej organizacji wymaga pewnego wysiłku, przygotowania i dobrego dopasowania go do naszych potrzeb. Dlatego, żeby to dobrze zrobić, albo jeżeli oczywiście proces u Ciebie już funkcjonuje, żeby to w jakimś stopniu poprawić, chciałbym dzisiaj powiedzieć, na jakie aspekty należy zwrócić uwagę w procesie zarządzania incydentami. Pierwszym takim aspektem jest narzędzie klasy ITSM. Od razu na początku chciałbym obalić mit związany z tym, że wdrożenie narzędzia klasy ITSM załatwi nam sprawę związaną z zarządzaniem incydentami. Tak się nie stanie. Sam ITIL podpowiada nam, że głupiec z narzędziem jest nadal głupcem. Dlatego jeżeli uważasz, że wdrożenie narzędzia klasy ITSM rozwiąże wszystkie Twoje problemy związane z obsługą incydentów, to jesteś w błędzie. Nie rozwiąże, dlatego że narzędzie może tylko pomóc Ci w sprawniejszej, w lepszej obsłudze zgłoszeń, ale wcześniej wymagane jest, aby było ono dobrze skonfigurowane, wdrożone i dopasowane do Twoich potrzeb, do Twoich wymagań.
Jeżeli tak nie jest, narzędzie wręcz może przeszkadzać. Nie będzie pomagać, ale będzie przeszkadzać w obsłudze zgłoszeń. Tak samo narzędzie nie zapewni Ci tego, że będziesz dotrzymywał parametry SLA. Od tego są ludzie, czyli zespoły wsparcia i ich sposób organizacji. Jeżeli ta organizacja pracy i obsługi incydentów nie będzie działała poprawnie, to nie będziesz dotrzymywał SLA i narzędzie Ci w tym nie pomoże. Szerzej o tym zagadnieniu mówię w moim artykule Czy narzędzia pomogą Ci w utrzymaniu usług IT? Możesz przeczytać lub obejrzeć wideo. Narzędzi oczywiście na rynku jest wiele, dlatego poprawne czy prawidłowe wybranie narzędzia wymaga dogłębnej analizy, ustalenia, jakie są nasze potrzeby i wymagania i później jakiejś analizy porównawczej kilku narzędzi i wybrania tego, które w najlepszym stopniu spełnia te nasze wymagania. Kolejnym zagadnieniem, które jest bardzo istotne w zarządzaniu incydentami, to jest wymagany poziom usług, czyli tak zwane SLA. Tutaj oczywiście mamy dwa kluczowe parametry, które są stosowane w większości organizacji, czyli czas reakcji i czas rozwiązania, czas naprawy również nazywany. Te parametry oczywiście trzeba w jakiś sposób mierzyć. I kluczowe jest zwrócenie uwagi na to, jak mierzymy te parametry, czyli jak mierzymy czas reakcji i czas naprawy. Co jest początkiem i końcem zarówno czasu reakcji, jak i czasu naprawy. Te definicje początku i końca powinny być uzgodnione z biznesem, aby nie było tak, że to IT sobie coś zakłada, w jaki sposób będzie mierzyć te czasy i nie weryfikuje tego z biznesem. Może to rodzić sytuacje różne konfliktowe później, bo biznes będzie czuł się albo oszukany, albo wprowadzony w błąd. Dlatego tutaj jest wymagane ustalenie tych bardzo ważnych informacji z biznesem. Szczegółowo to opowiadam w moim innym artykule, jak mierzyć parametry SLA, część pierwsza i część druga. Jeżeli chcesz bardziej szczegółowych informacji, odsyłam Cię do tych artykułów lub do wideo związanych z tym tematem.
A co jeszcze jest ważne przy parametrach SLA? Ważne jest również to, aby monitorować stopień upływania czasu reakcji i naprawy. Tutaj oczywiście w tym pomaga nam narzędzie i powinniśmy mieć w narzędziu mechanizmy, które liczą, ile upłynęło już czasu reakcji lub naprawy i informują nas o tym. Moim zdaniem pierwsza taka notyfikacja, tak się ładnie nazywa, czyli taka informacja, przeważnie jest to informacja mailowa, może być SMS-owa, jest przekazywana do osób obsługujących incydent, rozwiązujących incydent i kadry zarządzającej już po upływie połowy czasu reakcji lub czasu naprawy. Kolejne mogą być to 75%, 90%, 95%, 100%. Jest to ważne, żeby te komunikaty przychodziły. To monitorowanie pozwala nam podejmować działania, które spowodują, że dotrzymamy czasów SLA, że nie przekroczymy wartości dopuszczalnych, które mamy na obsługę danego incydentu. Kolejną bardzo ważną sprawą w zarządzaniu incydentami jest tak zwana kategoryzacja i priorytetyzacja. Czyli w ramach obsługi zgłoszenia, które najpierw jest przyjmowane przez pierwszą linię wsparcia, czyli trafia do pierwszej linii wsparcia, do service desku, jest przypisanie odpowiedniej kategorii i priorytetu dla incydentu. Dlaczego to jest takie ważne? Więc tak, po pierwsze kategoria określa nam, jaka grupa wsparcia będzie obsługiwać dane zgłoszenie, dany incydent. Jeżeli teraz przypiszemy błędną kategorię do incydentu, to zgłoszenie trafi do niewłaściwych osób. I one oczywiście po jakimś czasie, po kilku minutach, ale może po kilku godzinach, zweryfikują to i odbiją zgłoszenie do service desku. W ten sposób utracimy bardzo cenną część czasu rozwiązania na to, że źle przypisaliśmy kategorię, czyli przekazaliśmy do niewłaściwej osoby, która ma obsługiwać zgłoszenie. Dlatego jest ważne, aby tą kategorię przypisać w sposób poprawny. Druga sprawa to jest odpowiednie przypisanie priorytetu. Priorytet mówi nam, jaki będziemy mieli czas reakcji, czas rozwiązania dla danego zgłoszenia. Oczywiście priorytet to jest określany na podstawie pilności, czyli w jakim czasie powinien być obsłużony dany incydent, jak i wpływu, czyli jaki wpływ ten incydent ma na użytkowników, czy na jednego, czy na wielu, czy na wszystkich.
I teraz, jeżeli przypiszemy za niski priorytet do zgłoszenia, to później, jeżeli się okaże, że priorytet powinien być wyższy i zmienimy ten priorytet, to najczęściej wtedy występuje taki przypadek, że już upłynął nam czas reakcji i czas naprawy i tak naprawdę mamy przekroczenie parametrów SLA. Dlatego należy bardzo zwracać uwagę na to, jaki przypisujemy priorytet i jaką przypisujemy kategorię. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest eskalacja funkcjonalna i hierarchiczna. Bardziej szczegółowo, tutaj nie będę wchodził w szczegóły i w detale. Jeżeli kogoś to interesuje, zapraszam do przeczytania artykułu Eskalacja funkcjonalna a hierarchiczna, czy je stosujesz? I tam jest wszystko ładnie opisane. Dzisiaj tylko powiem, że krótko. Eskalacja funkcjonalna, czyli przekazywanie zgłoszenia pomiędzy liniami wsparcia. Jeżeli pierwsza linia wsparcia nie ma wystarczających kompetencji lub upłynął czas na obsługę zgłoszenia w tej linii, przekazuje do drugiej, tak samo druga do trzeciej. I eskalacja hierarchiczna, czyli jeżeli z jakiegoś powodu nie umiemy obsłużyć zgłoszenia, nie mamy kompetencji, czasu, czas nam upłynął, jest jakiś problem do rozwiązania, trzeba podjąć jakąś decyzję, to zgłoszenie trafia do kadry zarządzającej, do menadżerów, może to być menadżer incydentów, może to być jakiś kierownik, dyrektor, którzy podejmują decyzję, co dalej z obsługą tego zgłoszenia. Ostatnim elementem, o którym chciałbym dzisiaj powiedzieć, który jest bardzo istotny w zarządzaniu incydentami, w procesie, jest rola incydent menadżera. Ja osobiście sobie nie wyobrażam dobrze funkcjonującego procesu zarządzania incydentami bez roli incydent menadżera. Jeżeli ktoś myśli i uważa, że proces zarządzania incydentami, że obsługa incydentów będzie efektywnie i sprawnie funkcjonować bez roli incydent menadżera, jest w błędzie. Oczywiście głównym zadaniem incydent menadżera jest pilnowanie, aby były dotrzymane parametry SLA. W dużych organizacjach to może być nawet kilka osób, które odpowiada za SLA, jakoś podzielone to jest obszarami biznesowymi czy jakimiś kompetencyjnymi. Ale incydent manager to nie tylko odpowiedzialność za SLA. Jego zadaniami są między innymi to, że on koordynuje obsługę incydentów, tak, to jest bardzo ważna rola, rozstrzyga kwestie sporne, Motywuje zespoły wsparcia do działania, do tego, żeby sprawnie rozwiązywać zgłoszenia. Analizuje kategorie i ilość incydentów, na tej podstawie podejmuje odpowiednie decyzje. To są tylko przykładowe jego odpowiedzialności, ale to jest bardzo ważna rola i nie wyobrażam sobie procesu bez tej roli. Podsumowując, obsługa incydentów to ciągła gonitwa i walka o dotrzymanie SLA. Jest to bardzo dynamiczny proces i dużo się w nim dzieje. Powinniśmy jednak znaleźć chwilę czasu, aby się zatrzymać i zobaczyć, czy ten proces dobrze funkcjonuje w naszej organizacji. Co możemy poprawić, co można zmienić, co można robić lepiej. To oczywiście wymaga pewnego zaangażowania i naszej pracy, ale jest to wysiłek, który się opłaci i który będzie z korzyścią dla całej organizacji, nie tylko dla samego procesu. Pamiętaj tylko, żeby mieć na pokładzie menadżera incydentów, bo to jest również zadanie dla niego. Na koniec pytanie, co możesz poprawić w procesie zarządzania incydentami? Jeżeli chcesz odpowiedzieć na to pytanie, zapraszam Cię, zostaw komentarz poniżej tego wideo. Jeżeli masz inne pytania, uwagi, komentarze, również możesz zostawić je poniżej tego wideo. Za dzisiaj Ci już serdecznie dziękuję. Pozdrawiam, Mariusz Siek.